Pamiętacie tę górę? Dzisiaj na nią wjadę. Zapraszam. Dzień dobry. Dzisiejszą wycieczkę zaczynam w Ålgård, na parkingu przy pięknym jeziorze Edlandsvatnet. I jest to parking przy drodze, tutaj wam pokazuję, przy drodze E39. To jest ta główna europejska droga prowadząca między innymi z Kristiansand do Stavanger i dalej do Bergen i aż do Trondheim. Dziś wybieram się na górę. Ci, którzy oglądają moje filmy, wiedzą, że w jednym z ostatnich filmów mówiłem o górze. Pokazywałem wam tę górę z takim wielkim masztem. Kierując się stąd drogą E39, dojedziemy do kolejnego jeziora, przy którym w lewo będzie można skręcić na drogę 450. To też jest piękna droga prowadząca w okolicach Frafjordu, w Byrkjedal i potem można nią dojechać w okolice Lysevegen. Nie skręcimy w tę drogę, tylko pojedziemy kilkadziesiąt metrów dalej i odbijemy za jeziorem w drogę taką podrzędną, bardzo podrzędną. Na górze pokażę wam piękną panoramę okolicy z drona. Jest bardzo ładna pogoda, jest ciepło, 15 stopni, więc zapraszam. Widzicie, tutaj w lewo 450 na Sirdal, Byrkjedal. A my przejeżdżamy most tutaj i skręcamy tu w lewo. <laughs> Już widać, że będzie ładnie. No, tu jest jakiś taki fajny placyk.
Piękna droga. Już widać w tej chwili, że to jest piękna, piękna droga. O, tu widzę jakieś miejsce nad jeziorem. Myślę, że można się tam dostać i rozbić sobie namiot. Chociaż nie, tu jest dom. Odpada. Ale widoczki. Która to góra? Jeszcze jej nie widać. O, tu jest placyk. Tu myślę, że można spokojnie się rozbić. Domy są chyba dalej niż 150 metrów. O, jest. To jest chyba ta, którą widzę przede mną. Tu jest plac. Bez problemu można się rozbić. Piękna okolica. Jest dal. Super. To chyba nie ta. To jeszcze inna góra jest. Tak mi się wydaje. Chociaż za jakiś kilometr odbicie w prawo, tak? Zaraz odbijamy. Tutaj. Tak, tu w prawo. Madlan. Tam. <laughs> Widzę już. No, wysoko. I tutaj odbijamy w lewo. Z tego, co widzę. Tak. Tak.
Tutaj... Nie no, niby jest. Niby droga jest, słuchajcie. No dobra, zobaczymy. Zakazu nie ma, nie ma żadnej informacji, że to jest droga prywatna czy coś. Czy tutaj? Tak, można z tamtej strony było dojechać chyba też. I tu, słuchajcie, sugestia taka, żeby faktycznie jechać spokojnie, ponieważ to jest droga przy domach i chodzi o to, żeby nie pałować tutaj, bo jak się ludzie wkurzą, to pozamykają tę drogę i będzie ząg. A tak to spróbujemy, nie wiem. Nie wiem, czy tu można. Dobra, jadę.
No jest przejazd. Są kamloty, to nawet nie jest shooter, tylko to są takie dość duże kamloty momentami. O. <laughs> Okej. Marking på høyre side. Czyli droga oznaczona po prawej stronie, tak? Tu, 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 tu.
Tutaj też pewnie się można <laughs> rozbić pod namiotem. Ja nie jadę do was. <laughs> Tutaj dużo kamlotów. Mhm. Ogólnie jakość tej drogi no jest bardzo słaba. A co tam dalej? Okej. Tak, jest bardzo słaba, jest bardzo dużo miejsc z takimi ogromnymi kamieniami. Ale jak na ten moment da się jechać. Jak na ten moment. Pewnie kontrolę trakcji powinienem wyłączyć, no nie? Dobra, tak zrobimy. To jest tak i off. Kurczę, ale miejsce przepiękne. Mhm.
Dużo owiec, dużo główien. O kurcze. Ale widok. Wow. <laughs> Ależ to będzie widoczek z góry. O kurcze. Ile mam? 400 metrów jeszcze. Jestem na wysokości 546 metrów nad poziomem morza. No tu widzę ślady opon, więc ktoś też już tutaj wjeżdżał. Myślę, że droga nie jest taka tajemnicza. I tutaj pod koniec, o, jakieś resztki asfaltu. I tam. I wjechane. <laughs> I wjechane, proszę Państwa. Cóż tutaj można powiedzieć? Droga jest dość trudna. Dość trudna, tak, jest w bardzo złym stanie. Są momenty takie, w których jest żwirek, są momenty takie, które są prawie w całości zarośnięte już trawą. Są takie momenty, w których są ogromne kamienie i dziury, więc nie jest to takie super wygodne, ale warto. I z tego, co tutaj widzę, Powiem wam, że spokojnie można sobie tu wjechać i rozbić namiot. Tu przede mną. Zaraz wejdę tam na górę i pokażę wam więcej. Tutaj. Tu jest masa miejsca, naprawdę. Kurczę, nie wiem, czy ten przekaźnik, bo to jest jakaś antena taka, która prawdopodobnie może emitować może jakieś pole albo coś. A tam na dole jest miejsce, w którym pokazywałem wam właśnie tę górę. Więc byłem tam, jestem tutaj. Panorama przepiękna. Więc jak widzicie, miejsce zaiste zacne. Wjazd, no pewnie dałoby się tutaj wjeżdżać 60 na godzinę na stojąco, ale jak już wspominałem, wiecie, to jest otwarta droga, ale to jest droga, na której no w tej chwili widać, że jest bardzo dużo owiec.
I no mimo wszystko... O, no tutaj jest, tu mój ABS niestety gada za bardzo. Niby wyłączyłem kontrolę trakcji, no ale ABS nie łapie, w sensie nie pozwala zahamować, dlatego będę sobie zjeżdżał powoli, bo tu jest na początku faktycznie bardzo stromo i no trzeba uważać. Zatem, no tak jak powiedziałem, prawdopodobnie dałoby się tutaj zjeżdżać w waszym tempie, aczkolwiek z racji tego, że tu jest dużo zwierzaków, no to fajnie byłoby jechać na tyle spokojnie, żeby niczemu i nikomu nie zrobić krzywdy, a jednocześnie nie za bardzo tutaj pałować te motocykle, żeby przypadkiem gospodarze, którzy tutaj te owieczki wypasają, żeby przypadkiem no nie zgłosili, że na przykład <laughs> preferują, żeby ta droga była zamknięta, no bo trochę byłoby bez sensu, żeby ją zamknąć. Siomuchy. Tak. O, tu jest bardzo ładny placyk. No właśnie, co do tego nocowania. Tutaj spokojnie można byłoby rozbić sobie namiot, ale minus jest taki, że do wody jest dość daleko, bo tam jest jakieś jeziorko. Aczkolwiek, no oczywiście możecie mieć wodę w bidonie albo w bukłaku. I też sobie poradzicie. Chociaż zawsze lepiej jest biwakować z dostępem do słodkiej wody. Pięknie, pięknie. No i piękna pogoda, bo pewnie po jakimś deszczu tutaj może być ślisko bardzo, bo jest mimo wszystko sporo momentów takich trawiastych, więc opony, które nie do końca się sprawdzają na trawie, no tutaj będziecie czuli, że one się nie sprawdzają. No dobrze, to chyba tyle na dzisiaj. Polecam wycieczkę, jak będziecie w okolicy. Wystarczy kawałeczek odbić od drogi E39. W takim razie wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.